Yo, siemanko, z tej strony Nestos i dzisiaj powiem wam, jak móc chodzić po wodzie na dwa sposoby. I nie przedłużając, zaczynamy. Pierwszym sposobem jest zmniejszenie sobie grawitacji za pomocą komendy attribute. Pisze się ją tak: ukośnik attribute nata małpa s, czyli w <clears throat> Minecraft Gravity base set. Żeby to zadziałało, trzeba dać zero kropka zero zero pięć i wtedy be- to będzie mniej więcej tak wyglądać. Ale mm, na, surv- na survivalu nie polecam tego korzystać, bo wtedy jakby no od upadania tracicie życie. Mniej więcej to tak wygląda. O, spadam i dostanę obrażenia. I żeby nie było, że na trybie kreatywnym to robię, to po prostu wejdę sobie w przetrwanie i musicie robić tak, że klikacie W i ciągle spację wciskacie. I to wygląda, jakbyście po wodzie chodzili. I to trochę takie fajne jest, ale no, no właśnie na survivalu się tego nie poleca, bo jak podskoczycie to i macie mało życia jak ja, to zginiecie. <clears throat> Ale może to się przydać. Na przykład do prankowania kolegów. No i właśnie ja zginę takim sposobem, skaczę i, i spadł z wysokiego miejsca. A żeby ustawić grawitację normalną, to musicie wpisać atribut małpa s gravity albo Minecraft Gravity base set zero kropka zero siedem. To jest podstawowa grawitacja. Wiem, że taka dziwna, ale to jest taka zwykła. I drugim sposobem jest mikstura szybkości i spowolnienia. Więc gdy wypijesz miksturę szybkości i powolnego opadania, to wtedy takim samym sposobem, idąc i wciskając spację, możesz iść po wodzie. Dziwnie to wygląda, ale to też jest przydatne i bardziej bezpieczne. No i oczywiście legalne, nie używając komend. I To jest koniec tego filmiku, więc zostawiajcie łapki, subujcie i pa pa!